Mam dziwnego psa, aportuje mi butelki, fajne sztuczki zna, hol, hol. Kładzie, kładzie mi kafelki, trochę tresowana psina.
Kurwa. Jak się zgarbię.
Dobra, to jesteśmy my i to jest...
A to jesteście wy, a to jest kanał, którego nikt nie ogląda. Przychodzimy do was z przeglądem internetu, bo się zadziało dużo i między innymi jest Eurowizja, jak to nagrywamy, i Bejba przeszła do finału. Nie wiem jakim cudem, nie pytaj mnie.
Mama kupiła traktora. Tak, ale bardzo często jak siedzę z moim bratem z Kalilem i se gramy, to jest cisza, to on nagle tak z dupy robi Chyba. Tak serio, jest przegląd internetu, Kuba wysłał jakieś tutaj linki. Oczywiście jeszcze wejdziemy sobie na Vibesa przy okazji, ale ten link sprawdzimy na początku, weźmiemy na bęben.
Ten link sprawdzimy na początku z tego względu, że ja go nie czytałem, czytałem tylko nagłówek i chodzi o Sama. Że jej muzyka jest banowana w radiach.
O. Ty, wlazłem na Vibesa i pierwsze co przeczytałem, Blanka zwymiotowała, a tu Blanka uprzedmiotowana.
Aha.
Piosenka Sanah zniknęła z radia, ma łamać prawo i demoralizować młodzież.
W jaki kurwa sposób?
Co? MARCEPAN? Ja to w radiu często słucham.
No tak, no i właśnie dlaczego to zostaje banowane? Ja nie uważam, i to nie jest jakaś patuska kurwa przecież, żeby ją banować.
Mogę przesunąć tego artykułu w dół.
Coś ty zjebał.
Może refreshnę. O.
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 But flex tape cuts super wide. Yeah.
W piosence MARCEPAN Sanah już w pierwszym wersie śpiewa Marlboro i tutaj palić chciał w moim aucie. Właśnie to zdanie wzbudziło poważne wątpliwości redaktora naczelnego Radia Elka. Rozgłośni z Leszna. Uważa on, że piosenka łamie prawo. Co? Polskie prawo zakazuje reklamowania wyrobów tytoniowych.
Teraz ci nie podam przykładu, bo akurat mam pustkę w głowie, ale wiem, że takie były.
U mnie na przykład tak jest na co dzień.
Że co?
Że mam pustkę w głowie. Czym to jest ujebane?
A.
Zarówno Philip Morris, jak i Magic Records podkreślają, że nie ma mowy o żadnej współpracy również reklamowej. Dlaczego miałaby być kurwa współpraca reklamowa?
No ale stary, co to ma kurwa znaczyć? Przecież możesz zaśpiewać o wszystkim i to nie jest lokowanie produktu, współpraca, bo się akurat zrymowało na przykład, wyobraź sobie.
Zespół Tourette'a to jest jakby zespół zaburzeń o podłożu takim neurorozwojowym.
Ciało jak butelka.
Coca-Cola.
7-litrowa. Tekst piosenek jest wynikiem inwencji twórczej artystki i jest jedynie fikcją literacką. Wow, kto by się kurwa domyślił?
No ale właśnie, Kolońska i szlugi z sobą, Jan Paweł II na przykład.
No, o, oczywiście jest spina o piri piri.
A, no tak, bo teraz zacznijmy sobie od jednej rzeczy. U nas w magicznym mieście Lublin jest sobie kebab piri piri z...
Znaczy nie tylko teraz u nas, bo teraz
No nie tylko u nas. Kebab zasłynął kraftowym mięsem, które chcieli...
z kraftowego budynku, z kraftowych bloków ustawionych.
Dobra. Chcieli jak najbardziej rozpowszechnić to, że kebab nie jest zwykłym fast foodem, tylko może być to mięso naprawdę dobrej jakości. Ja tam często pierdalałem. O dziwo salmonelli nie posiadam.
No, ty dużo jadłeś kebab.
Cenowo, no może nie jest to najtańsze, przyczynił się między innymi do reklamowania tego kepsa Mr.
No.
Krycha, którego ludzie posądzają o to, że jest tak jakby współwłaścicielem. Musiał się sam chłop odnosić do tego, że on nie jest współwłaścicielem, jest tylko tak jakby kimś, kto z nimi współpracuje na zasadzie reklamy.
Tłumaczyć. Właśnie.
Moi drodzy, chciałbym się odnieść tutaj na gorąco do tych wszystkich wiadomości, które dostaję od Was na priv odnośnie afery z Piri Piri. Chciałem się wstrzymać do momentu, kiedy zostanie wydane oficjalne oświadczenie o tym, co się tam stało, o tym, jaki jest stan faktyczny, bo, moi drodzy, wiem doskonale to samo, co wy wiecie z tych wszystkich forów, z tych wiadomości od użytkowników, mamy tą samą wiedzę.
Tylko bierzcie pod uwagę, że to właściciel specjalnie tam nie dorzuca wam salmonelli, tylko to jest kwestia dostawcy mięsa, a nie samego właściciela kepsa. Wbijcie to sobie, kurwa, do tych tępych łbów.
Co nie tłumaczy, że właściciel, jak powstała ta drama, na początku straszył ludzi pozwami i sądami.
Tak.
Ale już nie będzie.
Ruch się zmniejszy, bo się zmniejszy, ale ludzie po czasie o tym zapomną.
Ej, ty kminisz to? Zjadła spaghetti z cząstka własnego kolana poczęstowaniem chłopaka.
Daj to.
Paula Gonu to 30-letnia hiszpańska influencerka, która zszokowała fanów po ogłoszeniu, że ugotowała i zjadła część swojej chrząstki kolanowej podczas romantycznej kolacji ze swoim partnerem. A tak się czasami mi zdarza. Też tak miałem. Celebrytka, która w social mediach śledzą miliony obserwatorów, ujawniła swój makabryczny czyn w podcaście Klub 113. Hiszpanka przeszła operację usunięcia łąkotki kolanowej w celu naprawienia urazu. Zdecydowała się jedynie na znieczulenie miejscowe, dzięki czemu mogła być przytomna i obserwować, jak odbywa się zabieg. Ja pierdolę.
Nie no, super, kurwa, ja rozumiem patrzeć, jak cię dziarają na przykład, ale nie, że <laughs> haha, patrz, nie będzie.
Ty nie potrafisz normalnie rozmawiać, tylko robisz. Ty masz poważny wiek.
Używał kamery, operował przez dwa otwory i wszystko było widać na ekranie.
Przez dwa otwory operował.
Nie, Boże! Operacji lekarz dał jej możliwość zabrania wydobytego elementu ze sobą do domu. Ja pierdolę.
Moja babcia ma na przykład swój kamień z woreczka żółciowego.
Kurwa, ludzie! Co wy kolekcjonujecie? Włożył to, co usunął do małego pojemnika, takiego jak te używane do próbek moczu, wyjaśnia influencerka, umieścił ją w alkoholu, żeby pozostała w takim stanie długo, jak będę chciała, dodała.
No, lepiej.
Gonu zabrała zabezpieczoną chrząstkę do domu, a następnie przedstawiła partnerowi plany jej konsumpcji. Powiedziała mu, że chce ją zjeść, ponieważ była częścią mnie i chce umieścić ją z powrotem w moim ciele. Potem zrobiłam bolognese, dodałam ją do środka i zjedli. Wyobraźcie sobie, że wstajecie rano, jest piękny słoneczny dzień, a wy ale sobie wpierdolę moją łąkotkę.
Bani.
Dobra, zrobimy coś, co jest rzadkie i pierwszy raz tutaj.
Co? Kurwa, wyłącz te dźwięki!
Kuba, zrobimy, którą potrawą grilla jesteś, quiz na majówkę.
Dobra, mam nadzieję, że będę kiełbaską.
Jeden z 8 pytań. Kiełbasa jest lepsza z ogniska grilla smakują tak samo. No, z ognicha.
O, nie, dla mnie z grilla.
Grillowanie w środku, gdy...
Ogródku, gdy mieszka się w bloku.
No.
To bogatemu zabroni.
Na grillu słuchasz. Solo blanc!
Co? Nie, no dawaj mnie tutaj marcepan, jeśli już. No kurwa, no i zjebałeś. Weź to odśwież.
Kto najlepiej podpala grilla? Ty, twój stary, sąsiad, twoja stara!
<laughs> Nie, no ja.
Chcesz robić grilla, ale pada. Co robisz?
I tak grilluję, bez różnicy.
Jesteś tradycyjną polską kiełbasą.
Wiedziałem, że będę kiełbaską.
Jesteś tradycyjną polską kiełbą.
Jestem kiełbaską, upierdol mnie.
I twoje kurwa motto to ma być grill i koniec.
Kurwa jego mać.
Gęzie w fali krytyki, fanom nie podoba się, w jaką stronę kanał zmierza.
No jak oni, kurde, tak często dają odcinki, no to kiedyś się musi takie coś. Ale fala krytyki falą krytyki, a wyświetlenia i tak wyświetlenia.
Dobra, Gęzie ostatni temat, zobaczymy, co tam się dzieje.
Zabielskiemu się to.
O Jezu, ja pierdolę, przepraszam, Boże, przepraszam.
Panie, uważaj na to i uważaj na to.
Boże! Komentarze nie pozostawiają wątpliwości. Komentarze pod najnowszym filmie nie zostawiają suchej nitki na uczestnikach. Okazuje się, że fanom kompletnie nie podoba się, że większość materiałów promowanych są jedynie osoby z drugiej edycji Twoje 5 minut. Zwracają uwagę, że do Gęzie mieli dołączyć tylko Kostek i Julita.
Tak, a ten ciepły taki, kurde. No nie ukrywajmy, on jest ciepły jak cholera. Ten taki z długimi włosami, ten taki jej, kurwa, nie wiem jak on się nazywa.
Nie wiem, bo ja nie oglądam Gęzia.
Kurwa, wiesz co, a mi czasami się to wyświetli.
A ja i tak nie oglądam, ale jak mi się wyświetli.
Devastation.
Ale tutaj mamy faktycznie takie komentarze. Smutne, że nie ma już tego samego Gęzia, ciekawostek Bartka, odklejek Patryka, drącej się Faustyny, kamieniary Hani, kamieniara.
Ja wierzę w kamienie, a milion to majster.
Szkoda, że coraz bardziej na odcinkach są osoby z Gęzia, a coraz częściej osoby z Twojej 5 minut tęsknię za starym Gęzia. Aha, czyli po prostu narzekają.
Tak, czyli po prostu narzekają, ale tutaj taka ciekawostka, jeśli chcesz zobaczyć obecny poziom Gęzie, to sobie obejrzyj film. Tak, zachęcam cię do obejrzenia filmu tego. Z prankami.
No.
Dzień z prankami.
Oglądali.
Puściłem mu przez chwilę, mieliśmy o tym nagrać, ale w końcu padła koncepcja na taki format.
To była tragedia. Serio.
Człowieku, to jest dno i wodorosty. To jest dno i wodorosty. Cofamy się w rozwoju do roku 2012-15, kiedy pranki były na topie.
Nie róbcie tak.
I żeby to były dobre pranki. Nie, to były gówniane pranki.
Tak, to może my zróbmy pranka i kończmy ten odcinek.
Ha, to był prank, to był prank. Nie, nie kończymy tego odcinka. Przemsań, błamba, fuck.